Cześć dziewczyny, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj witam się z Wami z pokoju, e, bo idziemy zaraz na śniadanko. I dzisiaj jest taka beznadziejna pogoda w Warszawie, mówię Wam. Cały dzień jest zachmurzone niebo i generalnie pada deszcz, z takiego upału zrobiła się taka beznadziejna pogoda. Ale dzisiaj jest intensywny dzień, dzisiaj mam dużo w planach, także zostańcie koniecznie ze mną do końca. I chciałam Wam pokazać moje rzęsy, update moich rzęs, bo odwołuję wszystko to, co powiedziałam o tej maskarze z Lovely. No ko- jest koszmarna ta maskara, naprawdę nie polecam Wam tej maskary. E, posklejała mi rzęsy, w ogóle zgubiłam gdzieś e, mój ten, mój tusz z Maybelline, ten różowy. I musiałam użyć tego żółtego. Jezu, jak mi się źle te rzęsy rozczesywały, to sobie nawet nie wyobrażacie. Dobra, bo mój chłopak już robi miny, także kończę. Cześć, my już wróciliśmy. Witam się z Wami dokładnie z podłogi, ale nie mogłam tej kamery ustawić za, po prostu za nic. Mam nadzieję, że mnie dobrze widzicie. O, namęczyłam się nieźle. Słuchajcie, czytam komentarze pod ostatnim vlogiem i bardzo się cieszę, że tak miło tego vloga przyjęliście i że Wam się spodobał. Mowa tutaj o vlogu tym z samolotem w miniaturce. E, właśnie wróciliśmy, słuchajcie, ze śniadania, byliśmy w knajpie Aioli, tak jak już Wam pokazywałam w tych przebitkach. Bardzo fajna knajpa, słuchajcie, śniadanie możecie zjeść za złotówkę do kawy, także naprawdę ekstra porcja, mega, e, tylko trochę głośno i trochę tłoczno, ale tak jak w Warszawie w każdym lokalu. E, byliśmy jeszcze w Arkadii, też Wam pokazywałam. Nie kupiłam nic z ubrań, chociaż miałam zamiar coś kupić, ale za to poczyniłam zakup w Empiku. I słuchajcie, kupiłam książkę, o której naprawdę było głośno, nie wiem, czy ją znacie. E, mowa tutaj o książce Sekrety urody Koreanek. Słyszałam, że ta książka jest fajna i zobaczymy. Ma dużo fajnych ilustracji. Zobaczcie, świetne są. Świetnie jest napisana, słyszałam. Zobaczymy, będę czytać, to dam Wam znać. Dajcie znać, czy czytałyście ją, czy macie ją i co o niej sądzicie. Bardzo, bardzo jestem ciekawa. I dzisiaj jest mega intensywny dzień, bo mm, później wieczorem idziemy na Juwenalia Politechniki Warszawskiej i tam będzie koncert Dawida Podsiadło, także uuu, bardzo się cieszę. Zawsze chciałam zobaczyć Dawida w akcji na żywo, także mega, mega, naprawdę, już się nie mogę doczekać. Mam nadzieję tylko, że nie będzie padać pod tą sceną. E, Na pewno Wam coś nagram, zrobię Wam jakieś przebitki z koncertu. Ja uwielbiam Dawida i mam nadzieję, że tam się dopcham, bo pewnie będzie mega dużo ludzi.
I już nie chcę nic widzieć. Mam mętlik w mojej małej głowie. Czuję, jak serce rwie się do ciebie. Jak mam bronić, kiedy ich jest więcej? Czuję, że to już koniec, to już koniec. Patrzę horyzont, na sznurku ciągny dół. A ja zmieniam świat i noszę się do chmur. Spadam kulami.